Hej, cześć, witajcie! Zastanawialiście się, jak budować lepsze domy startowe dla simów? Przede wszystkim sprawdźcie budżet. Różne wielkości rodzin mają różne budżety na początek. Najważniejsze to wybranie taniej, małej działki i budowanie stosunkowo małego domku i małych pomieszczeń. Oszczędzamy wtedy na materiale, ale i na czasie przemieszczania się między pomieszczeniami, które możemy wykorzystać na zarabianie. Zawsze zaczynajcie od najważniejszych potrzeb. Lodówka, kuchenka, szafka, łóżko, prysznic, sedes i umywalka to pierwsze obiekty, które powinny znaleźć się w takim domu. Jeśli po ustawieniu ich, pomalowaniu ścian, podłogi, dostawieniu drzwi i okien zostanie nam jakaś kasa, możemy wtedy myśleć o dodatkach, dekorze lub ewentualnie zmianie sprzętu na lepszy, a może nawet kupnie komputera czy telewizora. A ostatnim tipem, z którego ja zawsze przynajmniej korzystam, to podwórko zrobione w pełni z debuga. Rośliny przecież zawsze mogły być na tej działce, tak samo zdezelowane płoty i tak dalej. A przy małym budżecie zero simoleonów to bardzo rozsądna cena. A jakie są wasze tipy na domy startowe? Dajcie znać.